Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w kolejnym starciu. Na dzisiejszy odcinek przygotowaliśmy po zestawiku zdrapek. Tu są moje zdrapeczki, gdzie są rubiny i szafiry, rajska kasa i moc szczęścia. A tu są zdrapki Micha. Dobrał sobie również rubiny, szafiry, owocowe 8 i Lucky Day. A nagrodą w dzisiejszej rywalizacji będzie satysfakcja, że się wygrało. Także kochani, nie zwlekajmy, zaczynajmy. I może ja zacznę, także Micha zdrapki do poczekalni. A ja zacznę od mocy szczęścia. Wziąłem sobie numerek 26 i tutaj szukamy cylinderka albo wygrywającej liczby. A wygrywają tutaj 28, 17, 12 i 35. I te liczby chciałabym tutaj poniżej. A mamy 36, no omsknęło nam się o 1. Dalej mamy 26, siódemka, 30, 27. No się tak ślizgamy koło tych wygrywających. Teraz 16, 14, 19, 11 i na koniec zapewne oboczek. No jest 24, także kochani, tutaj zdrapeczkę mamy pustą. Niestety w mocy szczęścia się nie udało, a więc może rajska kasa nam tutaj coś rzuci. I mamy numerek 40, palemka albo plik. I tych symboli będziemy tutaj szukać. A zaczynamy od plecaka. I kochani, mamy palemkę, a więc jest wygrana. I jedziemy dalej. Mamy chmury, ananas. O, mamy plik. Jest druga wygrana i plik nam mnoży, a więc robi się gorąco. Dalej mamy słonko, wiśnie, cytrynkę, arbuza i na końcu mamy balsam. No fajnie, bo mamy dwie wygrane. Pod palemką proszę o zbliżenie.
Pod palemką, palemka nam nic nie mnoży. I mamy piąteczkę, a plik nam mnoży razy 2. I pod plikiem mamy też piąteczkę, czyli w tej zdrapce wygraliśmy 15 zł. Proszę o pomniejszenie. A literki kontrolne, o, będą pewnie po tej stronie, to literki E. No super. Także mamy tutaj 15 zł. I kochani, teraz moja ostatnia zdrapeczka, są to rubiny, szafiry. Będę ją wprawdzie pierwszy raz drapała. Oczywiście wziąłam sobie z numerkiem 8 i tutaj szukamy sztabek złota, kuferku albo wygrywających liczb. Może troszeczkę sobie powiększymy. O! I jedziemy. Pod czerwonymi rubinkami są wygrywające liczby, a są to 59, 42, 47, 36 i 55. A nasze liczby 16, 45, 43, 49, 17, 57, 14, 51, 48, 54. No tak krążymy, krążymy. Ale kochani, co ja tutaj widzę? Mamy sztabki złota. Sztabki złota nam wprawdzie nic nie mnożą, ale mamy. Także jest już wygrana. Dalej mamy 19, 33, 32, 23 i ostatni rządek. Zaczynamy od 26, dalej mamy 44, 29, 22 i na końcu żegna nas 31. A pod naszymi sztabkami A pod sztabkami mamy zwrocik 10 zł, kochani. Jeszcze poszukamy sobie kontrolnych. No już jedna się pokazała, G. O, i mamy drugą, nawet szybko, gładko to poszło. A więc, kochani, ja w swoim zestawiku wygrałam 25 zł i tak jestem na plusiku. Także Michu będzie miał nie lada wyzwanie, aby pokonać ten wynik. Ja mu życzę powodzenia i trzymam kciuki. Michu, jedziesz.
To ja zacznę z Lucky Day. Numer 26. I szukamy wygrywających albo koniczynki. A wygrywają 46, 29, 49 i 52. No dobra, a mamy 14. Mamy koniczynkę.
Pięknie.
I już odsłoniłem. Koniczynka jest 5 zł.
Ty masz szczęście do tych koniczynek, nie? Bo ja ani jednej chyba jeszcze nie wydrapałam.
Dalej mamy 11, 51, 47. A niżej 39, 32, 33, 23 i 21. Więc w koniczynce mamy 5 zł. A kontrolne jeszcze. Kontrolne będą gdzie? Pomiędzy. Mamy E. No, kontrolne mamy E. To dalej mamy owocowe 8. Numer 34. I szukamy ósemek. Najlepiej zielonych. A mamy piątkę, dwójkę, kolejną piątkę, szóstkę, siódemkę, czwórkę, jedynkę, trójkę, dziewiątkę i szóstkę, czyli puścior. Tak jest. R, Z i T.
No to na koniec. Też dla mnie nowość, rubiny i szafiry. Oczywiście z moją trzynastką. I tak jak Kama wspominała, szukamy wygrywających liczb. Sztabki złota, do której jest tylko przepisana kwota lub kuferek, tak? Mnożę razy 2 wygraną. No to szukamy. Wygrywają nam 29, 11, 44, 23 i 27. A mamy 53, 13, 22, 31 i 57. A niżej mamy 14, 35, 47, dalej 21 i 32. I niżej mamy 26, 48, 36, 16 i 59. I na końcu mamy 24, 51, 18, 39 i 19, czyli puścior. Tak jest. S, S i P, czyli różne. To w moim pakieciku spisała się tylko koniczynka, która dała zwrot piątaka. No to widzimy się w podsumowaniu.
I przyszedł czas na podsumowanie naszej zabawy. Ja w swoim miksiku wygrałam 25 zł, czyli jestem 5 zł na plusie. Michu ze swojego wyciągnął piąteczkę, ale to była piąteczka w koniczynce. Także kochani, z całych naszych miksików wartych dzisiaj 40 zł, 30 zł odzyskaliśmy. Jest to bardzo ładny wynik, bo tylko dycha na minusie. Także kochani, my pozostajemy dalej w grze, dalej będziemy szukać tych pięknych wygranych, a tymczasem już się żegnamy z Wami. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Dziękujemy Wam za obecność na naszych odcinkach. Dziękujemy Wam za subowanie, za lajkowanie, za komentarze. I do następnego, kochani. No to pa!
Pa!